Yo, hej, siemano, z tej strony Szpaku, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dziś sobie yy, zagramy w Fortnite'a, a w sumie to w kreatywny tryb i pokażę wam, jak się buduje kilka umiejętności zbudowania, czyli dziewięćdziesiątki, tego typu jak po, schody, podłoga, ściana lub podwójne schody, podwójna ściana, bo tak podwójna podłoga to niezbyt umiem. Pokażę trochę właśnie dziewięćdziesiątek oraz edytowanie. Dobra, więc zaczynajmy się. Najpierw schody, podłoga, ściana. Teraz dziewięćdziesiątki. Ok, podwójne schody. Oj. No. To jest właśnie to. A edit kursa, czyli mm, edytowanie, sobie zrobimy w takiej formie. Mm, chwilkę, już tylko przygotuję. I tak na tej wysokości, gdzie schody. Dobra, czekajcie. Mm. Aha, no tak, mam full landing na serwerze. Zapomniałem troszkę. Wpadka. Więc tak, zrobimy tak, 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 tak. Ok, trzy, cztery, go. Co jest? Ok, to może jeszcze raz spróbujemy. Ok. Zacznijmy od podłogi. trzy, cztery, go.
No, co jest? Może i nie edytuję tak jak Mongraal, ale to właśnie tak się buduje oraz tak edytuję. Jeszcze mm, schody podłoga ściana z podskokiem. To niezbyt mi będzie wychodzić. Oj. Oj. Czekajcie. Widzowie. Spróbuję zrobić takiego ramprasza. Okej. Więc to jest to, jak się buduje. No, więc mam nadzieję, że odcinek wam się, aha, spodobał. No i trzymajcie się. Yo.